Ja się zawsze cieszę, jak ktoś mi to mówi z zewnątrz, bo jak jestem na boisku, to tak na gorąco zawsze jest mi ciężko e, powiedzieć, czy to było dobre spotkanie, słabe spotkanie, czy dobrze graliśmy, czy słabo. E, także cieszę się, że taki odbiór z zewnątrz, na pewno emocji mnóstwo. E, bardzo ciężki mecz, bardzo ciężki mecz. E, myślę, że spotkały się w tym momencie e, no, dwa najlepsze zespoły, co pokazuje tabela, co pokazuje e, taki ogólny ogląd tego, jak, jak wygląda ta liga w tym roku. E, Resovia no, w każdym secie była z przodu, w każdym secie to my jej goniliśmy. E, no niesamowicie cieszy to, że, że wytrzymaliśmy to i, i, i mimo tej presji z ich strony potrafiliśmy wygrać to spotkanie w trzech setach. Ja się tu nie chcę chwalić, ale ja cały czas mówiłem chłopakom, że, że możemy wrócić, że jesteśmy w stanie. Pamiętam chyba czas przy stanie sześć dziewięć czy szesnaście dziewięć czy szesnaście dziesięć i mówię, jeszcze panowie możemy, mamy tyle jakości w drużynie, tak świetnych przede wszystkim zagrywających. No nieważne kto gra, nieważne kto idzie w pole serwisowe, to drużyna przeciwna musi być bardzo czujna. Dzisiaj Janek Hadrava szł w końcówce, przypomina mi się taki mecz ze Skrą Bełchatów w playoffach rok temu, gdzie Janek też praktycznie w pojedynkę rozstrzygał losy trzeciego seta. Dzisiaj ponownie, także chwała chłopakom, że, że wyciągnęli to dla nas.
No tak, szkoda, że nie udało nam się przedłużyć, szczególnie w tym ostatnim secie, bo fajnie zaczęliśmy, potem gdzieś oddaliśmy to prowadzenie, gdzieś Jastrzębie sukcesywnie odrabiało straty, no i zasłużenie wygrali, myślę, ten mecz. Ja myślę, że spotkanie mogło się podobać, tak, były zacięte wymiany i rzeczywiście pierwszy raz chyba gram przeciwko Jastrzębiu, miałem okazję być na boisku trochę dłużej. No i oczywiście super atmosfera, fajne widowisko, mówię, szkoda, że, że, że nie przedłużyliśmy chociaż o jednego seta tego spotkania. Na pewno by to było, byłoby to też fajne widowisko. Znaczy to też może być zgubne, jeżeli za wcześnie będziemy usatysfakcjonowani, więc mam nadzieję, że troszkę się każdy z nas zdenerwuje, że wypuściliśmy tą szansę na, właśnie na, na przedłużenie tego spotkania i przekujemy to jakby w taką motywację do dalszej ciężkiej pracy.
Od początku sezonu zdawaliśmy sobie sprawę z tego, jak mocno mamy ławkę. To też widać na treningach każdego dnia. Naprawdę ten poziom potrafi być bardzo wysoki dzięki temu. Przez to też jesteśmy gotowi na takie ciężkie boje. Powtórzę się, ale ten super puchar procentuje. Mimo, mimo tego, że Rzeszów gdzieś tam prowadził kilkoma punktami, czy w drugiej, czy w trzeciej partii, byliśmy cały czas w grze. Wierzyliśmy w to, że możemy powrócić do gry, że zmiennicy i też kluczowe momenty, w których oni wchodzą i zmiennicy wchodzą, procentują. Naprawdę jesteśmy przeszczęśliwi z rezultatu. Sam to przeżyłem w pierwszym sezonie trenera Gardiniego w Kędzierzynie, gdzie nie pamiętam, ile meczów w rundzie zasadniczej z rzędu wygraliśmy, a na samym końcu przegraliśmy wszystkie finały, więc my nie będziemy się na tych cyfrach skupiać. Dla nas jest tyle tego grania, że moment gdzieś destabilizacji, dekoncentracji i za chwilę odbije nam się to czkawką. Także widzimy po wynikach chociażby wczorajszego meczu w Bełchatowie, że naprawdę w naszej lidze nie ma słabych drużyn.
Musimy być cały czas skoncentrowani na tym. Tak, na pewno. Szczególnie takie e, trudne mecze dodają wiary, e, wiatru w żagle. I to myślę, że gdzieś na końcu sezonu może też procentować. Jeżeli tylko urazy nas, mam, na, mam nadzieję, będą omijały i zdrowie dopisze, to jestem, patrzę na przyszłość z optymizmem.